Za moment rozpoczynają się wakacje, ale czy wiesz, co najczęściej robią ludzie, gdy wracają z wakacji? Oglądają zdjęcia, przypominają sobie dobre chwile, jak spędzili wolny czas. A na zdjęciach najbardziej zwraca uwagę piękny, biały uśmiech. W tym odcinku Gabinetu Marzeń Agnieszka Majstrak, higienistka, powie nam, co zrobić, aby przygotować się dobrze na wakacje, jeżeli chodzi o higienę jamy ustnej, jak mieć piękny uśmiech i go utrzymać przez cały okres wakacji, żeby nie mieć później problemów. Agnieszka, ciepło. Zaczynamy jeździć, planować wyjazdy, wyjazdy z dziećmi, wyjazdy rodzinne, wyjazdy samemu, gdzieś na szkoła się kończy. I co tu zrobić, żeby zadbać o swoje zęby na wakacjach i żeby mieć piękny uśmiech?
To przede wszystkim wizyta kontrolna. Jeśli już wiemy wcześniej, że jedziemy na te wakacje, mamy zaplanowane, udajemy się na wizytę kontrolną, żeby sprawdzić, czy nie mamy ubytków, czy nasze wypełnienia są szczelne. A dlaczego? Dlatego, że przede wszystkim osoby, które wybierają się za granicę na wakacje, lecą samolotem, wiadomo, że jest zmiana ciśnienia i jak są jakieś stany zapalne, no to wtedy ten ząb może rozboleć. No nie fajnie by było lecieć na wakacje z bólem zęba, tak?
No nie, no co ty, to kompletnie nie jest fajne, bo lekarz za granicą to nie dość, że dużo kosztuje, poza tym jeszcze jest kłopot. Wyobraźmy sobie, że jesteśmy gdzieś w miejscu takim, gdzie nie ma żadnego dentysty, przeważnie gdzieś tam, gdzieś jakiś lekarz jest, ale nie ma dentysty i musisz nagle znaleźć transport, żeby ktoś ciebie zawiózł gdzieś do dentysty, czyli dodatkowy koszt, kłopot, problem i po prostu lepiej to właśnie zrobić profilaktycznie, sprawdzić wszystko wcześniej, tak jak mówisz.
Dokładnie, bo jedziemy w końcu odpocząć, tak? Jedziemy zrelaksować się, a nie stresować się jeszcze bolącym zębem.
Tak.
Więc należy udać się po prostu wcześniej na taką wizytę kontrolną i żeby jeszcze mieć ten czas na ewentualne zrobienie ubytków, tak? Jeżeli coś się pojawi faktycznie, czy jakieś stany zapalne wyjdą, no to żeby ten czas jeszcze był na zrobienie tego wszystkiego, żebyśmy pojechali ze zdrowymi zębami. Po drugie to higiena, tak? No jedziemy na wakacje, dłużej sobie śpimy, więcej też wtedy może jemy, przekąsek różnego rodzaju.
Na pewno jemy więcej, na pewno jemy więcej, bo to jeszcze jak się trafi do dobrego hotelu, gdzie kuszą owoce, słodycze, ciasta, prawda, to jemy tego po prostu bez opamiętania.
<laughs> Tak? Dokładnie tak. I wtedy nie zapominajmy o myciu zębów. Jeżeli nie mamy takiej możliwości, to chociaż przepłuczmy te usta wodą, albo miejmy przy sobie gumę do żucia bez cukru, która pozwoli nam zneutralizować troszeczkę bakterie w jamie ustnej, pobudzi ślinianki do pracy, będzie więcej śliny wtedy w ustach, więc ta ślina będzie ładnie opływać nam te zęby i resztki pokarmowe będą przede wszystkim z przestrzeni zębowych wyganiane, że tak powiem, przez ślinę, tak? No i co? No nie dopuszczajmy też, wiadomo, lato, gorąco, nie dopuszczajmy też do przesuszenia śluzówki, żeby cały czas ta jama ustna jednak była nawilżona, więc ta woda jest potrzebna, tak? Nie tylko, że nawadniamy organizm nasz, ale i też dla naszych zębów jest bardzo zdrowa. Więc o tym trzeba naprawdę pamiętać.
No tak. Ja na przykład też w samochodzie wożę cały czas płukankę, także jeżeli coś zjem i to mogę to użyć, zwłaszcza że przez ostatni okres czasu ja noszę też jeszcze liner na dole, także dla mnie to jest bardzo ważne, a wcześniej nosiłem aparat też tradycyjny, także to bardzo o to dbałem, bo wiedziałem, że mam jakieś tam spotkanie i byłem przygotowany na to, żeby nie było niespodzianki takiej, że <laughs> gdzieś jakieś jedzenie, te jakieś resztki są widoczne i to było bardzo dla mnie ważne i też pomagało właśnie gdzieś po jakichś tam 20-30 minutach po jedzeniu używałem to i naprawdę lepiej się czułem, bo też wizualnie patrzyłem w lusterko, okej, wszystko jest okej.
Jakieś resztki, tak.
Także trzeba być przygotowanym na takie rzeczy.
I tu jeszcze bardzo ważny temat, poruszyłeś aparatów. I tak, jeśli mamy aparaty ruchome lub użytkujemy protezy lub półprotezy, to też nie zapomnijmy zabrać jednak tego naszego pudełeczka, w którym przechowujemy, tak, te rzeczy, żeby gdzieś nie rzucać byle gdzie, bo po pierwsze możemy uszkodzić taki aparat i znowu będziemy mieć utrudniony dostęp, żeby sobie go naprawić, a jeśli nie będziemy tego użytkować, no to niestety już ten okres czasu 10 dni na przykład może spowodować, że nie zadziała ten aparat tak, jak powinien zadziałać, <clears throat> więc pamiętajmy o takich rzeczach. A jeśli chodzi o aparat stały, to jest dobrze zabrać ze sobą taki niezbędnik, czyli tam jest szczoteczka, pasta, nici dentystyczne specjalne do aparatów stałych i wosk oczywiście, bo czasami no, zdarzy nam się tak, gryziemy coś twardego, czy po prostu coś się poluzuje i wyskoczy nam drucik, który może nam urażać śluzówkę. I wtedy taki wosk jest bardzo pomocny, bo możemy sobie zakleić tą część, to miejsce, gdzie tego aparatu oczywiście, tą część.
Mnie się to przytrafiło, znaczy nie tyle, że mi wyskoczył ten drucik, tylko po prostu aparat działał tak, że drucik się rozciągał i zaczęło mi się tutaj po prostu wbijać z jednej strony i to było taki był no, duży dyskomfort i właśnie używałem ten specjalny wosk taki I potem mogłem się udać na wizytę do dentysty, do ortodonty, żeby mi po prostu tam to przyciąć, chociaż można też samemu to zrobić, jeżeli ma się, <laughs> można kogoś właśnie ma tak, to można to też tak można zrobić awaryjnie gdzieś tam, jak się jest gdzieś w miejscu, gdzie nie ma dostępu do profesjonalisty, ale to jest bardzo ważna rzecz, żeby po prostu być przygotowanym, tak, i być przygotowanym, bo przecież co jest najważniejsze na wakacjach, to jest to, żeby mieć piękny uśmiech, bo się uśmiechamy na zdjęciach i zdjęcia lepiej wyglądają, znaczy wygląda się lepiej na zdjęciach, bo zdjęcia będą ładne <laughs> zawsze, tylko chodzi o to, żeby dobrze wyglądać na tych zdjęciach z uśmiechem.
Tak. <clears throat> Przepraszam. Jeśli masz odpowiednie narzędzia, to tak, to tak. Przygotowanym po prostu. Dokładnie.
A jeszcze jak jest biały uśmiech, to jest bonus, bo opalenizna plus biały uśmiech to po prostu według mnie, to jest taka moja opinia, to jest niesamowita kombinacja, no i człowiek staje się bardziej atrakcyjny. Także też może tutaj też można wspomnieć, też można właśnie o zabiegu wybielania. Czyli teraz jest taki dobry okres, żeby to zrobić.
Tak, jak najbardziej. Tylko też oczywiście troszkę wcześniej, tak, niż tuż przed samymi wakacjami, bo żeby nie przytrafiła nam się nadwrażliwość. Jak pojedziemy z nadwrażliwością, to też będzie kłopot, tak, bo będą nas te zęby boleć. <clears throat> Przepraszam. Także jeśli jakieś zabiegi, to no z miesiąc wcześniej przynajmniej.
Tak, a plus jeszcze trzeba utrzymać później przy wybielaniu białą dietę przez 2 tygodnie, więc po wybielaniu i w sumie w trakcie też, i też jeżeli zrobimy wybielanie zaraz przed wyjazdem i pojedziemy na wakacje, a będziemy pić czerwone wino, jakieś jeść kary, tak, dużo rzeczy takich, które mogą wpłynąć na kolor naszych zębów, no to lepiej nie robić tego wybielania przed.
Wakacjami. To niestety po efekcie, tak? Już nie będzie. Dokładnie, masz rację, tak. Więc musimy mieć ten czas po prostu, żeby i te zęby nie miały nadwrażliwości i musimy uważać właśnie na to, co jemy. No bo bez sensu jest tak, wybielić zęby, zaraz się sobie z powrotem zabrudzić. No więc trzeba o takich rzeczach pamiętać. No i przede wszystkim po prostu mycie zębów. To jest podstawowa rzecz, także nie zapominajmy o tych szczoteczkach, o naszych akcesoriach. Jak mamy coś za duże pasty czy za duże szczoteczki, nie chcemy tego zabierać, są mniejsze wersje, łatwo dostępne w każdej drogerii, więc takie rzeczy można zamienić na mniejsze, gdzieś mieć w torebce, w plecaku, w schowku, w samochodzie, ale po prostu nie zapominajmy o tym. To jest bardzo ważne, dlatego że podczas wakacji, podczas urlopu też więcej spożywamy słodkich rzeczy, lodów, różnych napoi gazowanych i owoców też.
Okej, no tak.
Więc cały czas te zęby są narażone na jakieś takie różne czynniki, tak? Jak nie coś kwaśnego, coś gazowanego i trzeba o tym pamiętać, żeby dbać o nie.
Tak. Tak. I cały czas na każdym kroku jesteśmy kuszeni przez właśnie różne miejsca, gdzie oferują przeważnie lody, słodycze, ciasta, prawda? Ja nawet dzisiaj dostałem wiadomość taką, i to od znajomej dentystki, że czy jadłem takie lody i po prostu <laughs> już, gdzie ja na przykład lodów nie jem od 10 lat, przynajmniej świadomie, ale to ze względu wyboru takiego, że jadłem ich za dużo i nie chciałem pójść po prostu za bardzo się rozrosnąć, jakby to można było <laughs> powiedzieć, bo byłem uzależniony od jednej marki lodów, więc porzuciłem. Także ja akurat nie mam z tym problemu, jeżeli chodzi o lody, ale ciasta to już jest inna rzecz, dlatego dobrze mówisz, trzeba być przygotowanym na cały wyjazd.
Fajnie też mieć ze sobą taką małą nić dentystyczną, bo jak zjemy jakieś owoce, na przykład typu truskawki, gdzie są malutkie tak pestki, więc dobrze mieć, żeby usunąć od razu, żeby nie zalegały w przestrzeniach, żeby nie zrobić też jakiś stan zapalny, no bo tak jak mówimy, wakacje są po to, żeby odpocząć, tak? A nie martwić się tym, że nam coś dolega. I tak jak w mojej branży chodzi takie hasło, że nie ma wakacji od mycia zębów.
No tak, bo poza tym trzeba mieć cały czas taki nawyk, po prostu cały czas utrzymywać ten nawyk, a nie na przykład sobie robić przerwę z czymś.
Pamiętajmy o tym. <laughs>
A są wakacje i to jest wymówka do tego, żeby czegoś nie robić. Więc to jest tak.
No właśnie, a później umyję, a coś tam jeszcze zjem, a jeszcze umyję, a położę się dzisiaj bez mycia zębów spać. I tak się nawarstwia to wszystko, tak?
No tak, tak. I tak podsumowując to, czyli warto przygotować, pójść na zabieg higienizacji przed wyjazdem, w trakcie dbać o to, żeby utrzymać ten dobry stan uzębienia i na koniec wakacji, czy na przykład po powrocie zaraz z wakacji znowu udać się na wizytę do higienistki. To jest tak,
Bardzo dobrze, tak. Bardzo dobre podsumowanie. Tak, po wakacjach też można, w ogóle po całym tym okresie letnim, też należałoby się udać do stomatologa na wizytę kontrolną, na higienizację, żeby właśnie te zęby później też doprowadzić do ładu, tak, po tych naszych urlopach.
dokładnie i dokładnie. I to w ten sposób można zaoszczędzić na wielu kosztownych procedurach, na przykład endo, czyli leczenia kanałowego, co jest bardzo bolesne i kosztowne. No i bolesne też dla portfela. Więc po co to robić, jeżeli można się uśmiechać przez całe wakacje i później po wakacjach i mieć dobry humor.
Tak, zgadza się.
No, dziękuję Ci, Agnieszka. I zapraszamy Was wszystkich na następny odcinek Gabinetu Marzeń, gdzie dowiecie się, co robić i jak robić, żeby mieć piękny uśmiech cały czas.
Również dziękuję.